Nauka języka polskiego z Lolą i Leo. Pierwsze ważne zdania i wyrażenia dla dzieci. Ja nazywam się Leo. Ja nazywam się Leo. Ja jestem Lola. Ja jestem Lola. Ja mam pięć lat. Ja mam pięć lat. To jest mój pies Tudi. To jest mój pies studii. To jest mój kot hip. To jest mój kot hip. To, to jest mój tata Alex. To jest mój tata, Aleks. To jest moja mama, Alicja. To jest moja mama Alicja. To jest mój brat, Leo. To jest mój brat, Leo. Jak nazywa się mój brat? Mój brat nazywa się Leo. Jak nazywa się mój brat? Mój brat nazywa się Leo. Jak nazywa się moja mama? Moja mama nazywa się Alicja. Jak nazywa się moja mama? Moja mama nazywa się Alicja. Jak nazywa się mój tata? Mój tata nazywa się Alex. Jak nazywa się mój tata? Mój tata nazywa się Alex. Ja muszę iść do toalety. Ja muszę iść do toalety. Ja idę do toalety. Ja idę do toalety. Ja idę na zakupy. Ja idę na zakupy. Ja Idę do przedszkola. Ja idę do przedszkola. Ja idę do szkoły. Ja idę do szkoły. Ja. Uczę się polskiego. Ja uczę się polskiego. Ja bawię się w domu. Ja bawię się w domu. Ja bawię się, ja bawię się na dworze. Ja bawię się na dworze. Ja bawię się z Psem. Ja bawię się z Psem. Ja oglądam bajkę dla dzieci. Ja oglądam bajkę dla dzieci. Ja myję zęby. Ja myję zęby. Ja myję, zęby. Ja myję twarz. Ja myję twarz. Ja biorę prysznic. Ja biorę prysznic. Ja kąpię się. Ja. Kąpię się. Ja jestem zmęczony. Ja jestem zmęczona. Ja chcę spać. Ja chcę spać. Ja śpię. Ja śpię. Ja mam piękny sen. Ja mam piękny sen. Ja chcę jeść. Ja chcę jeść. Ja jem. Ja jem. Co ty chcesz jeść? Ja chcę jeść spaghetti. Co ty chcesz jeść? Ja chcę jeść spaghetti. Mogę jeść spaghetti? Mogę jeść spaghetti? Ja chcę pić. Ja chcę pić. Ja piję. Ja piję. Co ty chcesz pić? Ja chcę pić wodę. Co ty chcesz pić? Ja chcę pić wodę. Mogę napić się wody? Mogę napić się wody? Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę. Proszę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. A teraz nauczymy się liczyć do dwudziestu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć siedem osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. I to już koniec. Jeżeli spodobał Wam się ten film, polubcie go i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić nowych filmów. Do następnego razu!